Siemanko ludziska, w tym odcinku Fortnite, z tej strony Seba nagrywa. I słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy naprawdę szaloną rzecz, bardzo szaloną, ponieważ dzisiaj sobie, widzowie, zrobimy wyzwanie legend, mityków lub egzotyków. Tak, dokładnie, możemy brać tylko legendy, mityki i egzotyki. Także to bardzo trudne wyzwanie jest. I musimy sobie sprawdzić, czy na mapie... Jak to się sprawdza, gdzie... Nie wiem, jak to się sprawdza, gdzie są jakieś typy tutaj. O, to mi chodziło. Okej, karabin szturmowy, wojenny, tylko jaki, ale... Granat, pistolet maszynowy, pistolet maszynowy. Aha. Aha. Mhm. Nikt nie sprzedaje legend? Serio? Nikt legend nie sprzedaje w ogóle. Jezu, nikt nie sprzedaje legend. Nikt. Dosłownie. Ja muszę po prostu sobie znaleźć i tyle, dosłownie. Takie po prostu znaleźć sobie na mapie legendę to jest normalnie jak naprawdę bardzo trudne. No chyba że piorun Zeusa, który jest gdzieś w tym budynku. W tym budynku jest skrzynia Olimp, gdzie właśnie z tej skrzyni Olimp można sobie właśnie, wiecie, trochę tych legend wyciągnąć, ale zależy, gdzie będzie bus lecieć, dobra. Zaczynamy. To będzie naprawdę bardzo trudne wyzwanie. To jest dla mnie bardzo trudne. Kurde, co tak się długo robi. Ja już w tym sezonie miałem parę zwycięstw, ale ani razu chyba nie miałem koronowanego królewskiego właśnie. Właśnie próbuję wbić, ale zwycięstw w tym sezonie, tak oprócz tego koronowanego, to miałem już 4 lub więcej nawet. A nie, nie możemy szarej, nie możemy szarej. Musimy tylko legendy, więc żadnej sobie nie weźmiemy, bo nic tutaj nie jest legendarne. Korra, ktoś ma już Korrę. No nie, chciałem to zrobić, stary. Lubię tą emotkę. No, to emotkę też lubię. O, to Doroki. Siema, to Doroki.
No właśnie, nie leci jakoś blisko tutaj góry Olimp właśnie, więc niestety muszę <laughs> z przykrością powiedzieć, że lecimy na tą wysepkę. Jezu, ja nie wiem, my tam nic kompletnie nie znajdziemy legendarnego. Założę się o 100 milionów procent. Nie ma opcji, że ja tam coś normalnie legendarnego znajdę, a zwłaszcza mitycznego, no kurde, no. Kto w normalny w 100 osobach może znaleźć jakiegoś mityka przypadkowo na dziko, no to jest w ogóle. Musi być takie mega szczęście, którego żaden człowiek nigdy w życiu nie widział. No ale zarobi się, ja tu sam jestem. O kurde, tutaj ktoś leci, no. Idziemy do góry. To jest mityczne! Mamy mityczną broń już! Mam już mityka! Ja mam mityka. No nie, ona otworzyła broń! Bot mnie nawet nie zauważył, jakim cudem. Ona tutaj po schodach zejdzie. Kurde, gdzie ona jest? Czy te boty wkurzają mnie. Jest, ja już mam... No, ej! Serio? Obydwoje naraz się zabiliśmy? No nie, no Jezu.
Jezu, jakie oddalone to było, wow. Jezu, ja w porównaniu do mapy to jestem tyci. Mam nadzieję, że znowu tam znajdę ten tkanie kory, bo to była akurat broń mityczna, czyli się jednak myliłem. Jednak znalazłem mitykę. No. Teraz nie wiem, czy spotka mnie takie szczęście. No wątpię właśnie. Nie widzę nic tutaj legendarnego. Ale patrzcie, tutaj może coś będzie. No nie! Serio? Serio? Przecież to jest... O nie, no. Bo to jest epickie, a my musimy tylko... A my musimy legendarne, kurde. Nic tutaj nie mam legendarnego, naprawdę. Ja. Spadamy, no. No nic tutaj nie znajdzie nam się tutaj legendarnego, no nic. Nie no, bo tutaj teraz nie zabiję, nie ma opcji. Ej, może jak boty to tak zabiję. Czekaj. Mamy! Mamy kartę! Kilofa go zabiliśmy! Ha, ha, ha. Jak ja go teraz zabiję, kurde.
Zabity! <laughs> Ale sztos! O shit! Ale sztos, jak go zabiłem. Wow! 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 <laughs> Jezu! Ja tych botów zabiłem z kilofa i patrzcie, z kilofa i normalnie <laughs> otworzymy sobie teraz i patrzcie, będziemy mieli pewnie legendę. Pewnie legendę jakąś zdobędziemy. <laughs> Jezu, jestem geniuszem! Jestem geniuszem! Jestem geniuszem. Jeszcze mamy teraz piorun Zeusa, który jest mityczny. Dosłownie, no ja jestem geniuszem, naprawdę. <laughs> Jezus Maria, jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Ja pierniczę, ale to było ryzyko, te boty mnie prawie zabiły. I z kilofa udało mi się ich zabić, kurde. Ale do czasu, kiedy mi się te pioruny skończą, musimy kolejnego jakiegoś mityka znaleźć. Kurde, nie mamy nic. Coś dziwnego słyszałem. Kurde, szkoda, że nie mogę tych szarówek wziąć. No to było straszne, Jezu. Że ja to przeżyłem. O, patrzcie, apteczką się jeszcze uleczyłem, zapomniałem. Będziemy mieli dosłownie 150 HP już. Będziemy mieli prawie fulla już. No i git, nice, kurde. Kolejna apteczka, o, darmowa, jej. Mamy kolejną darmową apteczkę. Oczkę. No to... Nie no, tak na dziko od legendy to jest normalnie... Jest normalnie mega szczęście, ale... Kurde, mamy te pioruny, nice, z tego skarbca, Boże, jestem geniuszem, jak ja to zrobiłem, Boże. Jestem geniuszem. No bo kilofem możemy rozwalać, no bo to przecież to jest łącznie z zestawem. Możemy brać tylko bronie legendarne, a nie kilof legendarny, co nie? No właśnie. No właśnie, bronie musimy brać legendarne, a nie kilofek. <laughs> Jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Kolejna fotka, Boże święty. Pa, ile mamy teraz leczenia? Czekaj, jakoś musimy tutaj spaść. Dam radę, dam radę? Dam radę. Okej, nikt tam nie wszedł, to mamy cały domek pusty dosłownie. Mam cały domek dla siebie.
Mamy domek dla siebie. Jeszcze amunicję dla siebie. <laughs> Ale nie mamy pistoletu żadnego, więc po co nam amunicja? No ale może znajdziemy coś legendarnego tutaj. Chociaż szansa jest marna. No niestety. No nic, no tutaj same zielone albo szare nam wyskakują bronie. No typek. Się jakoś spodziewałem tutaj. Próbuję tu wejść. Kurde, nie zabiję go teraz. Ja tego teraz nie zabiję. Tu nie ma. Nie ma. Bum, ostatni! A! O kurde! Dobra, zginęła! Przeżyłem to! Przeżyłem to! Widzicie to? Przeżyłem to! Ja pierdzielę. Ale widzowie, teraz mamy lipę, bo my już teraz nie mamy żadnej broni. Dosłownie. Już żadnej broni nie mamy. Ona tutaj pioruny miała! <laughs> Mamy nowe piorunki! Mamy nowe piorunki. Jezu, ale to jest powalone. Mamy dzisiaj mega szczęście. Patrzcie, już kolejny typek nas spotkał. Dzień dobry. Ale skąd? A dobra, widzę go. O, shit, on jest mocny. Shit, kurde, nie zabiłem go. 4, 3, 2, 1. Gdzie ten banan? Gdzie ten rudy banan? Bum, bum. No i jest, kurde. Jezu, ale my to ogarniamy. Ale teraz niestety mamy tylko ostatni piorun. Patrzcie, tam jest typek. Zabiję go z tych piorunów. Zabiję go z tych piorunów normalnie, albo go przejadę samochodem. To będzie trzeba. O, w wodzie jest. Jest, kurde! Wow! To jest normalnie big brain jestem od dzisiaj, no. Ale nie miała żadnej legendy, kuźwa. Nie miała żadnej legendy. Teraz już dosłownie nie mamy żadnej broni mitycznej. Nic teraz nie mamy. Teraz już nic nie mamy dosłownie. Tak na serio teraz mówię, teraz nic nie mamy już. Ja pierniczę. 4 kile mam z normalnie piorunów. Z samymi piorunami ich zabiłem, no. Muszę tam do góry zajrzeć, może tam coś będzie. Ale wątpię, no. No nie wiem. Tutaj nie ma żadnej, tam są dwie skrzynki.
Ten zielona, no mówiłem, no. Po prostu ja w życiu nie ogarnę tej tutaj. No nie, no. Teraz to nie ma opcji, że my coś znajdziemy mitycznego teraz lub legendarnego. To jest, nie ma opcji teraz. Musimy iść na górę Olimp, tam na pewno coś znajdziemy. Ale nie możemy w trakcie tam jakiegoś typka spotkać. No chyba że typów będę mógł samochodem przejeżdżać, no bo niby, no to wiecie, to samochód to nie broń. Obym nikogo nie spotkał, obym nikogo nie spotkał, proszę bardzo. 4 kile, Jezus Maria, ale ja miałem farta, jak znalazłem te... Normalnie, <laughs> Jezu. Jeju, ale to było straszne. Boże, że ja to przeżyłem. No nie! Tam jest duża miejscowa i tam jest dużo osób, to ja wolę już tam jechać w jakieś odludnione, chociaż właśnie tam nie ma żadnych legend, czy mityków, czy egzotyków dopiero, no bo egzotycznych broni w tym sezonie nie da się zdobyć. Praktycznie prawie... Ale patrz! Klepią się! Samochodem mogę go przejechać. Samochodem, samochodem. A na to. O! Przejechałem go! Przejechałem dziada. Kurde. Nie, no oponę mi przebiła, dziaduwa. Spadaj. To, jak ona to przeżyła? <laughs> Przejechałem je. Przejechałem je. Nie no, jestem normalnie big brainem dzisiaj. Ale nadal nie mamy żadnej mitycznej broni. Nie wierzę. My nadal nic nie mamy. No tutaj same niebieskie mi wyskakują, no. No patrzcie, my mamy teraz przy sobie same leczonko, dosłownie nic, nic, normalnie same leczenie mamy. Mamy dwie potki duże, mamy 5 dużych potek osłony, 9 małych potek osłony i 3 apteczki. Ja nie wiem, no ja nie wiem, no. Ja już tutaj nic nie znajdę, nie ma opcji. Ja normalnie spotkałem dwa mityki w tej gierce, ale no... No samochód, zarąbiliście. Ja teraz w życiu przed nim nie ucieknę. Jezu, pojechał sobie dalej. No nie, no jestem celem, no chyba zarąbiliście, no. Jestem teraz celem i zaraz mnie zabiją. Jezu, że ja jeszcze kuźdę... Zaraz mi się samochód rozwali. Nie, no nie wiem. No i sam się rozwalił dosłownie.
Tutaj jeszcze nikogo nie było, jesteśmy tutaj sami. Tutaj jeszcze nikogo nie było. No to dawaj tę amunicję, dawaj. Daj mi tą skrzynkę, może będzie jakaś... No, <laughs> Jezu, epicka, no nie. No czemu akurat nie legenda, no? No czemu nie, no? Czemu nie legenda? Musimy legendy zbierać, a nie. No Jezu, same niebieskie mi tu prawie wyskakują, prawie same niebieskie. Legendy tutaj nie spotkam. A w dodatku to jeszcze jest typek, kurde, no. A patrzcie, przejadę go, przejadę go. Nie ma samochodu, dobra. Ten wezmę. Pa, przejadę go, przejadę go. Przejadę go normalnie. No ale jestem Big Brainem, bo mogę go przejechać. Co ja pierdolę. Nie mogę się obracać prawie. O kurde, zabili go. Zabili go. I zaliczyłem killa, kurde. Ja pierniczę. Nie, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Ja stąd spadam jak najchętniej dosłownie. Ja pierniczę, no zabili go, no. Mogłem go samochodem przejechać. Ale samochód to nie broń, więc to jest samochód, który można się przemieszczać i tyle. To nie jest broń, no co ja mam powiedzieć. <laughs> Ja pierdzielę. Ja jestem sam, nic nie mam dosłownie i teraz idę w bardzo zaludnione miejsce. No normalnie nie ogarniam. Zginę normalnie. Dodatkowy samochód nie chcę. <laughs> No nie wiem. Może chociaż tutaj coś legendarnego znajdziemy, no ale ja nie wiem, no. Mamy 6 killi i teraz nie mamy żadnego mityka albo w ogóle chociaż legendy, no. Chociaż jedną legendę znajdę. Może, nawet może być snajperka, tylko cokolwiek, proszę. No chyba, że, no ale no nie banan bogów. No banan bogów to nie jest broń nawet. No a ona jest akurat legendarna, więc... Ale bananek to taki trochę... Dawaj to. Dawaj to. No łańcuch Hadesa, który jest epicki. No prawie trafiłem. Prawie trafiłem w czuły punkt. Ja nie wiem. Teraz ja w życiu tego nie ogarnę. Okej, poszukujemy broni w bardzo zaludnionym miejscu. Bardzo pożyteczne i bardzo normalne. Dosłownie. Amunicja mnie teraz nie obchodzi. Mnie teraz nie obchodzi amunicja, bo już pewnie do wszystkiego mam teraz amunicję. Bardzo dużo, albo nawet maksymalną. Ja nie mogę. Dawać mi amunicję. Znaczy nie amunicję, tylko jakaś broń legendarna. No proszę bardzo, no proszę. Daj mi jakieś bronie, no daj mi jakieś bronie, no. Byleby były legendarne. No Jezu! Się na złoto świeci. Myślałem, że tam legenda jest, kurde. No i nic nie mamy dosłownie. Ej, rzut! Ej, widzowie!
Ej, widzowie, te... Aha, ja nie mam żadnej broni. Teraz będzie 2 lata spadać, zarąbiście. Teraz będzie bardzo długo spadać. O, o, o! Jezus Maria, to granaty. A, kolejne granaty. No i no po co ja tutaj tego szukam, nie? Ja nie mogę, ja nie mogę. Nie ogarniam. Zwłaszcza gdy nie mam broni. Ten zrzut teraz będzie 2 miliony lat spadać, dosłownie. Teraz nie wyrobię. Szybciej spadaj. Ale pa, zaraz spadnie. Idziemy tam już, idziemy, idziemy. Dawaj, kuźwa, szybciej, ktoś z lotnią leci. No nie! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. To była epicka broń. Jezus Maria. Nawet z rzutu dzisiaj nawet nie mam żadnej legendarnej. No i super, zaraz mnie ktoś zabije. No zarobi się, ja broni nie mam. Ja już mogę się żegnać z życiem. Dosłownie. Chyba że ucieknę, ale typy są szybsze ode mnie, bo mogą mieć skrzydła nawet, a ja nie mogę. Co ja odwalam? <laughs> Błagam! No chyba żart jakiś tam samochód jedzie. Spierniczam. Mnie tu nie ma, no, mnie tu nie ma. Nie ma opcji. Ja już nie wiem, co mam robić. Ja tutaj nie ma nic do zbierania, no dosłownie, no. Ja się dziwię, że ja jeszcze dożyłem do top 10 w ogóle. Ja w ogóle to w top 10 jestem, ja jeszcze żyję. No ja nie wiem, jak to zrobiłem, ale żyję. Jakoś trzeba, <laughs> co nie? No do środka to nic nie ma. No ja pierniczę. Nie, no ja nie dożyję pierwszego miejsca, nie ma opcji. No chyba że typek musiał być na tyle głupi, żeby umarł z burzy, no ale to zawsze najczęściej trafiają się typy tacy mądrzejsi trochę ode mnie. W Fortnite mi chodzi, a nie w matmie. Ta, ja nie no. Krążę w kółko i nic nie mogę znaleźć. Pewnie wiem dlaczego. No bo już wszystko tutaj sprawdzałem, dosłownie nie ma co sprawdzać. I że tutaj kuźde jeszcze normalnie, no... Ktoś se już tutaj wymienił. No nie, teraz muszę iść w stronę snajperka. Znaczy tam, jest jakiś typek ze snajperką, muszę w jego stronę iść, żeby przeżyć. Ty! Legenda! Mamy legendę! Mamy legendarną broń! Udało się! Mamy legendę jakąś! Mamy czyste żelazo, karabin szturmowy Nemesis. Legendarny! Mamy legendę! Ja nie mogę. Dopiero w top 6 znalazłem jakąkolwiek legendę. No, ja nie mogę. Tam jest typek w ogóle jeszcze. Czy ja go zabiję?
Ja nie mogę. Znalazłem wreszcie jakąś legendę, no. No tu idzie. Koronka, proszę bardzo! Dawać mi to! Dawać mi to! Ja pierniczę, co my mamy za bronię? Co my mamy za bronię? Co my mamy za bronię? Ja w raju jestem! Ja jestem w raju, ja jeszcze żyję w dodatku. Ja jeszcze żyję. Co ja robię? <laughs> My mamy koronkę jeszcze. Jeszcze mamy mityka. Mityczną pompę, której już chyba nie stracimy, bo może wygramy. <laughs> Jeju! Jejusku, no nie, nie no. Jak ja to odwaliłem, jak ja to odwaliłem. Jezu, że ja jeszcze zdobędę królewskie zwycięstwo w takim trudnym wyzwaniu, to ja nie wiem, co ja normalnie zrobię. Zachowam się jakoś naprawdę. Jezus Maria, no nie no. Nie wierzę, że ja to zrobiłem. Że ja typa zabiłem normalnie ze zwykłego karabinu. Znaczy ze legendarnego, ale kurde. Zabiłem gościa, jeszcze miał jeszcze mityczną. Pa, tam jest typek. On mnie widzi, o kurde, to jest Kora. To jest Korra, to jest Korra. Kurde, dalej, dalej, dalej. Dzięki Cerberowi teraz... Co? Aha, to jest jego bot, kurde. A, klepią się. A, shit, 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 shit. Poszedł z tym bocikiem walonym. No nie! No ile jej zostało HP? No ile? 4 HP, nie, no nie, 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 nie. No dobra, słuchajcie widzowie. Jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.